Dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o ceramice, a w zasadzie o pewnym szczególnym rodzaju naczyń ceramicznych, mianowicie o talerzach. Talerzach, czyli naczyniach służących do podawania pokarmu, jedzenia, do tego, żeby to jedzenie położyć na stole czy na innym przedmiocie, po to, żeby je nie tylko zjeść, ale również uprzednio obejrzeć, wyeksponować. Otóż formy naczyń zbliżonych do dzisiejszych talerzy znane są już ze starożytności. Na początku miały kształt płaskiej formy zbliżonej do, do koła. Archeolodzy nazywają to plackami. Na wystawie naszej mamy fragment takiego placka kultury łużyckiej. Możemy go zobaczyć. Inne formy zbliżone do dzisiejszych talerzy to różnego rodzaju misy, miski, bardziej płytkie, bardziej głębokie, różnego rodzaju, różnej wysokości, różnej wielkości. A forma dzisiejsza talerza powstała już w czasach nowożytnych. Na naszej wystawie możemy zobaczyć fragmenty tego typu naczyń pochodzące między innymi z dworu wazowskiego odkrytego w Nieporęcie.
Ten fragment naczynia, który widzimy na wystawie, nazywany jest, ten typ naczyń nazywany jest przez archeologów siwakami z uwagi na kolor, charakterystyczny kolor, taki ciemno siwy, szary. To jest związane ze specjalną techniką wypału naczynia. Jak przyjrzymy się, zauważymy specjalny rodzaj zdobienia takimi liniami, które zostały wykonane przy pomocy kamienia, krzemienia, takie miejsca wyświecone, które są właśnie charakterystyczne dla tego typu naczyń. One, te naczynia datowane są najwcześniejsze od wieku szesnastego i funkcjonowały do wieku mniej więcej dziewiętnastego, również w dziewiętnastym wieku z, są, były one produkowane, a czasami nawet przetrwała ta technika wykonywania tego typu naczyń do prawie że do czasów współczesnych. W, oczywiście talerze wykonywane były z gliny. Na początku ze zwykłej gliny z domieszką piasku czy drobnego takiego tłucznia ceramicznego. Ale ponieważ były to naczynia wykorzystywane na co dzień do jedzenia, również do picia czy, czy spożywania pokarmów płynnych, już od samego początku zastanawiano się i próbowano nadać tym naczyniom dwie cechy. Pierwszą cechę, małą nasiąkliwość, a druga rzecz to jest kwestia zdobienia, ponieważ one stały często na stołach, więc potrzeba dekorowania tego typu naczyń była już od samego początku. Żeby uzyskać małą nasiąkliwość gliny, starano się dobrać odpowiedni rodzaj gliny. I tak jak powiedziałem, na początku była to zwykła glina, później szukano glin kamionkowych, specjalnych, w które charakteryzowały się właśnie tą małą nasiąkliwością. I tak powstały naczynia, talerze kamionkowe, które, której, których powierzchnię oblewano specjalną polewą, na początku solną, później innego rodzaju polewami, które miały za zadanie zmniejszyć nasiąkliwość gliny i w, oczywiście miały również walory estetyczne. Później oprócz kamionki wykorzystywano innego rodzaju gliny. Tak powstała tutaj za przyczyną naczyń importowanych, głównie z terenów Chin, porcelana, porcelit współczesny, naczynia porcelanowe i porcelitowe wykonywane są do dzisiaj, chociażby właśnie talerze, czy różnego rodzaju kubki, miski. Natomiast talerze w, były oczywiście, tak jak powiedziałem, używane do spożywania pokarmów płynnych, ale często, jeżeli były głębsze, używano je do przechowywania na przykład owoców czy innych pokarmów. Na naszej wystawie zobaczycie również bardzo ciekawą, bardzo ciekawy talerz pochodzący z pałacu w Jabłonnie z charakterystycznym herbem Potockich na powierzchni naczynia. Zapraszam do samodzielnego wykonania naczynia, talerza. W waszej inwencji zostawiamy kształt, formę tego talerza. Może być większe, mniejsze, głębsze, bardziej płytkie. Także tutaj skorzystajcie z tego, co uda Wam się pozyskać z kuchni. Zapraszam.